Siemanko moi drodzy, ja jestem Veskin, a w dzisiejszym filmie sprawdzimy sobie najnowszy łuk Bozaka, który był dostępny jako nagroda z Twitch TV. Zapraszam Was do oglądania. Tak jak wspomniałem, ten łuk mogliśmy zdobyć rzeczywiście właśnie ze strony Twitch TV, dokładnie za oglądanie transmisji przez 60 minut. U mnie oczywiście w weekend również była taka możliwość, niestety tylko do 7 lutego możecie sobie zdobyć ten łuczek, także jeżeli ktoś go nie zdobył, to niestety, ale prawdopodobnie nie da się go inaczej zdobyć z tego względu, że nie możemy go też upuścić, więc wiąże się to też z tym, że nie możemy go zduplikować. Sam łuk Bozaka prezentuje się w ten sposób, nie pokazuje on rzeczywiście naszych obrażeń, natomiast mamy tutaj wyszczególnione coś takiego, że ten łuk ma zwiększoną szybkość naciągania, ale ma mniejszą moc, czyli po prostu szybciej jesteśmy w stanie strzelać, ale ma zmniejszone obrażenia, czyli w porównaniu do takiego na przykład łuku balistycznego będziemy zadawali o wiele, o wiele mniejsze obrażenia. Dodatkowo jeszcze tutaj na dole jest napisane legendarne ulepszenie obrażenia 2%. To jest oczywiście nasz poziom legendy, który sobie tutaj wrzuciłem, tak? Czyli jeżeli tutaj wrzucicie sobie punkty legendy właśnie w umiejętność łowca, to dodatkowo ten łuk będzie jeszcze miał zwiększone obrażenia. Ja oczywiście również mogę sobie tutaj wrzucić kolejny punkt, tak? Mamy teraz 4% i możecie zauważyć, że obrażenia również zostały zwiększone o 4%. Ok, sam łuk prezentuje się w taki sposób. Mogę jeszcze odpalić tryb fotograficzny, żebyście widzieli, jak to dokładnie wygląda. Jeszcze mam na sobie oczywiście kostium Rice'a. Łuk bardzo podobny, szczerze Wam powiem, do tego łuku balistycznego. Jeżeli sobie wybierzemy ten łuk balistyczny, to wygląda on bardzo podobnie. No, według mnie łowcy jest o wiele, o wiele ładniejszy. Mamy również celownik, prezentuje się on właśnie w taki sposób. Mamy tutaj takie kolorki. No i co? Spróbujmy sobie może zobaczyć, jakie on zadaje obrażenia. Tutaj akurat mamy zarażonego, opancerzonego, także za dużo obrażeń mu nie włożymy, ale powiem Wam szczerze, że ten łuk jest naprawdę bardzo fajny, ponieważ jesteśmy w stanie bardzo szybko z niego strzelać. Oczywiście nie jest to szybkość porównywalna do naszej pięknej kuszy, ale powiem Wam szczerze, że nie jest on wcale taki zły. Zobaczcie, zarażonego jesteśmy w stanie zabić tak naprawdę na 3 takie strzały. Teraz jeżeli sobie zmienimy na łuk balistyczny, to możecie zobaczyć, że napina się on zdecydowanie wolniej, no ale dzięki niemu jesteśmy w stanie zabić już takiego zarażonego na strzała. Także tutaj rzeczywiście ten łuk jest o wiele, o wiele lepszy w porównaniu właśnie do łuku Bozaka. Ok, zobaczmy jeszcze sobie porównanie z naszą kuszą, czyli teraz jak sobie strzelimy w naszego zarażonego, opancerzonego jesteśmy w stanie zabić na 4 takie strzały. Jeżeli chodzi o kuszę, to kusza zadaje podobne obrażenia. Tak naprawdę też 3 strzały są potrzebne do tego, żeby zabić takiego zarażonego, więc można powiedzieć, że są to właśnie obrażenia takiej kuszy. Weźmy sobie jeszcze kuszę SPK-ów, zobaczmy. No kusza SPK-ów zdecydowanie jest lepsza, także tutaj rzeczywiście nie ma porównania co do tego. Zobaczmy jeszcze tutaj. Tak, no jesteśmy w stanie zabić takiego zarażonego nawet na strzała, także kusza SPK na 9. poziomie naprawdę jest o wiele, o wiele silniejsza w porównaniu do kuszy z DLC, ale nie o tym. Dzisiaj rozmawiamy sobie właśnie o tym łuku. Jeżeli miałbym porównać obrażenia łuku do innych broni dalekodystansowych, to szczerze Wam powiem, że łuk akurat takiego szału nie robi. Myślałem, że będzie miał troszeczkę więcej obrażeń w porównaniu do właśnie chociażby takiej kuszy, więc jeżeli miałbym oceniać, czy warto go używać, to powiem Wam szczerze, że mimo wszystko i tak nie warto. Dlaczego? Ponieważ możecie sobie również wziąć taką kuszę SPK i po prostu zrobić to samo, tylko że szybciej. Po prostu sobie postrzelacie i Zabijecie tak naprawdę takiego zarażonego, czy też właśnie renegata w szybszy sposób. Natomiast jeżeli ogólnie lubicie łuki zamiast kuszy, no to wtedy polecam po prostu łuk balistyczny z tego względu, że on jest po prostu o wiele, o wiele silniejszy. Jak możecie zauważyć, no ja jestem w stanie zabijać tutaj nawet tych wszystkich ziomków na hita, tylko muszę jeszcze podejść bliżej. Hops. Proszę bardzo. Raz. Dwa. Ten akurat miał mało życia, ale zobaczmy innych. Tu mamy jeszcze jednego kolegę. No, generalnie nawet takiego wirala jesteśmy w stanie pokonać na jednego strzała, więc łuk balistyczny jest o wiele lepszy w porównaniu do takiego łuku Bozaka, ale zawsze jest to jakiś element kolekcjonerski, także jeżeli go zdobyliście, to warto go mieć w swojej kolekcji, ponieważ być może z kolejnymi aktualizacjami ten łuk będzie wzmocniony. Oczywiście pamiętajcie, że ja też nie mam wymaksowanych tutaj punktów łowcy, ponieważ jeżeli sobie wymaksujemy tutaj tą umiejętność, to na pewno ten łuk będzie zadawał o wiele lepsze obrażenia, więc prawdopodobnie podejrzewam, że będziemy zabijać takiego zwykłego zarażonego na dwa strzały. Raczej wątpię, żeby na jednego strzała padał, ale kto wie, możecie sobie również to sprawdzić, jeżeli macie to wymaksowane. Ja jeszcze będę musiał troszeczkę poekspić, ale gdy uda mi się to wymaksować, to na pewno sobie to sprawdzę. To tyle ode mnie w tym filmie na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać, co Wy również sądzicie o tym łuku Bozaka. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu, dziękuję również wszystkim wspierającym na kanale i słyszymy się w kolejnych moich filmach, także trzymajcie się i do zobaczenia.